Witam wszystkich serdecznie na kanale med mex, ja jestem Max. Słuchajcie, jest godzina dokładnie dwudziesta druga trzydzieści pięć. Już za chwilę y, z moim kolegą z pokoju obok wyruszamy do Kaskady po Wiedźmina trzy. Był, pytał się, czy wystarczy dla wszystkich y, kopii. Y, pan powiedział, że powinno wystarczyć. Ja bez Wieśka absolutnie, absolutnie nie wracam. Właśnie dopiero co wróciłem z pracy. Jutro mam wolne. A więc słuchajcie, jak tylko przyjdę, siadam, nagrywam i gram. I gram tak długo, aż nie padnę. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że wy również i mam nadzieję, że się spotkamy już za chwilę w Kaskadzie, w Szczecinie, w Saturnie i wywalczymy naszego Wiedźmina, Wiedźmina trzy. Ja postaram się, od kolegi pożyczę y, telefon z dobrym, y, z dobrą kamerą i mam nadzieję, że tą wszystko, całą naszą drogę wspólną, jak i również zdobycie Wiedźmina, wszystko ładnie nagram i będę mógł wam pokazać, jak to się odbyło w Szczecinie, w Kaskadzie, w Saturnie. Do zobaczyska, na razie, pa pa! Kurwa, gdzie tu się patrzy? Tu. Witam wszystkich serdecznie. Z tej strony med mex, a więc kanał med mex, a ja jestem Max. Witam was serdecznie. Słuchajcie, jest godzina dwudziesta druga czterdzieści pięć. Troszeczkę muzyczkę. Słuchajcie, właśnie już się wybieramy powolutku, powolutku w stronę Kaskady po Wiedźmina, Wiedźmina trzy. Mam nadzieję, że nasz wypad będzie udany i zakupimy tego Wiedźmina trzy. Mój kolega ma P S cztery, więc na pewno pogra troszeczkę szybciej niż ja, no bo ta cała instalacja i tak dalej, i tak dalej, to wszystko ogólnie będzie trwało. Ale słuchajcie, podniecenie jest wielkie w moim mieszkaniu, muzyka gra, piwko się leje, jest naprawdę, naprawdę kozacko i zajebiście. Mój komputer już się powoli rozgrzewa. Ja tak powoli wam tylko pokażę, jak to mniej więcej u mnie wygląda. To jest mój komputer, monitorek, głośniki, no i mój, słuchajcie, biedny, biedny kompuś. Ale mam nadzieję, że przynajmniej na tych średnich detalach gra mi pójdzie. I mam nadzieję, że będę się dzisiaj bawił znakomicie przez całą, przez całą noc. Tego sobie życzę z całego serca. A jeżeli mi nie pójdzie, to z pewnością uderzę do mojego kolegi, który na P S cztery będzie sobie już ładnie pykał w gierkę. My się widzimy już za chwilkę w drodze do Kaskady. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia i lecimy!
Nie powinno być źle.
Spoko całkiem.
Jak się gada przez telefon, to dobrze.
Dobra, to się przedstaw, jesteś Maciek.
Cześć, jestem Maciek.
Tak jest, tutaj Maksiu, witam serdecznie. Słuchajcie, właśnie idziemy do Kaskady w Szczecinie po grę Wiedźmin trzy.
Tak jest.
Play, play już jest, rozumiem, załadowany, kurwa, naoliwiony, zatankowany.
Maksiu. Oczywiście. Jeszcze tylko pady naładowane przede wszystkim.
You got a lot of baggage I can't keep packing. We steady clashing. I need to get past it. You walk around with a chip on your shoulder and acting like the whole world just owes you. You push me back when I try to get closer. Another day that I'm wishing was over. We have a daughter and one on the way. One on the way.
Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Zobaczymy, tam w ogóle będzie ludzi.
Everything was okay. But now I see that we ain't on the same page. I need to get away from you. You like a bad habit and I can't have it. You blocking me, it's like a fire hazard.
No dobra, to jakie oczekiwania masz, gra, graczu, co do Wiedźmina trzy?
A ja wiem, żeby długi, długi był.
Nie no, tam ponoć, tam ponoć jest, tam ponoć jest ile?
<laughs> Długa rozgrywka, no.
Tam godzin? Yy...
No ja dzisiaj, dzisiaj oglądałem jakąś recenzję i mów, gościu mówił, że grał siedemdziesiąt godzin, już ma przegrane i jeszcze gra, więc, więc tragedii nie ma wstępnie.
Jeszcze gra. No i dodatkowo w tym roku już wychodzi pierwszy D L C płatny, który ma, na, mam dać ile? Tam czterdzieści bodajże godzin.
No.
I za, i za rok kolejny D L C.
It makes you feel good when I'm unhappy. When I'm not happy. If I leave, you said I wasn't gonna make it. But I'd be crazy if I sit here and take it. I need to get away from you. You like a bad habit and I can't have it. You
Najważniejsze.
Normalnie czuję się, jakby, jakby to był Sylwester.
<laughs> No.
To jest właśnie Galaxy.
Jakie galaksji, co ty gadasz?
Kurwa, to jest kaskada.
<laughs>
Przepraszam, kaskadę. I tu jest Saturn, który już, kurwa, czeka właśnie tylko na nas.
Grzeje miejsca.
<laughs> Grzeje miejsca.
<laughs> Podłogę.
Ja wam po prostu mogę obiecać, że na pewno bez Wieśka nie wyjdę. Bez walki nie.
Kurde, będzie jak te pokarpia w te, jak to się mówi?
Jak na święta Bożego Narodzenia, kurwa.
No właśnie. <laughs>
gotta get away from you. Gotta get away. So tired of your attitude. If I were to stay, everything will still remain.
No dobra, słuchajcie, my się widzimy już za chwilkę w środku w Saturnie po Wieśka trzy.
Tak jest.
Zbyt dużo ludzi to nie ma, ale miejmy nadzieję, że... A to nawet dobrze, to nawet taki plus jest, po prostu na pewno będzie dla nas kopia. <laughs> Do domu wrócę z wieśkiem.
Tanio wieśka nie oddamy.
<laughs> Wieśka nie oddamy. Za dwie minuty wielkie otwarcie.
Tak jest.
I biegniemy sprintem.
Jak coś, to ja postawiam haka.
<laughs> Tu tam się w ogóle nie krępuj, normalnie wal po żebrach.
A jak, a jak się...
Słuchajcie, to myślałem, że będzie więcej troszkę ludzi, ale dopiero co się dowiedziałem, że są aż trzy, wyj- trzy, trzy wejścia. My jesteśmy...
A jak nie więcej?
O, idzie, Gulliver. Idzie, szybko.
Dawaj, normalnie stajemy pierwszy w tył.
Dalej, mistrzu, dalej, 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 dalej.
Ej, koleś. No już się zasapał po prostu.
Przygotowania jakbyśmy, nie wiem,
Najlepiej jakbyśmy tamten weszli, bo
szli na spotkanie z prezydentem.
Tam
Ale nie wiesz, jak tam jest w tamtym wejściu i w tym głównym wejściu.
No, w zasadzie tak. W kartonie pewnie mają dodatkowo.
Tak. Zależy, ile w kartonie jest, chyba pięć, pięć
Albo... A zresztą, jak ma, muszą mieć pewnie więcej i tak niż historia, tak?
No, pewnie tak, pewnie tak. Mam nadzieję.
Chłopak nerwowy jest w ogóle, nie wiem.
Boi się.
On, bo, on boi się nawet <laughs> otworzyć drzwi.
Zmasakrowany po prostu.
Poturbowany będzie.
Koleś.
No. Oj!
Otwieraj. Już tam stoi to. Tak.
Maki otworzy tak, wiesz, na oścież, to będzie zajebiście.
Tak, dokładnie.
Na klucze to
No.
No.
Powoli, powoli z tymi drzwiami, chłopie, chłopie.
No jeszcze nogi się wyślizgnie.
Widać? Już, tak, Spokojnie, spokojnie.
Jezu. Dobra, to ja.
Majster, spokojnie, to tylko premiera Wiedźmina, więc luz. No. Ja pierdzielę.
Dobra, idziemy na
I ruszyli, słuchajcie, ruszyli. Kto pierwszy? Ile tam ludzi jest u góry? Ty,
Mam dwadzieścia cztery.
O to po korytarz trzeba wchodzić, tak?
Ale ze mną będą chcieli wywiad zrobić?
A niech robią.
To będzie polewka.
A jak?
You like a bad habit and I can't have it. You blocking me, it's like a fire hazard. I need to get away from you. You got a lot of baggage I can't keep packing. We steady clashing. I need to get past it. You walk around with a chip on your shoulder and acting like the whole world just owes you. You push me back when I try to get closer. Another day that I'm wishing was over. We have a daughter and one on the way. We got these bills that haven't been paid.
I used to think everything was okay, but now I see that we ain't on the same page.
Coś czuję, żeby normalnie dziennikarze rozmawiać.
No oczywiście, że rano.
Kurwa, taka karma.
Powiem, że będę grał w grę i już.
Zapija browarem.
Like a fire hazard, I need to get away from you. You got a lot of baggage I can't keep packing. We steady clashing. I need to.
Nikt do Empiku nie przyjdzie chyba.
No raczej.
Wszyscy tu.
Słaba marka to nie przyjdzie. <laughs>
Tak. No tam jeszcze chyba dwie dychy drożej, drożej jest.
Tak?
Dycha, dycha co najmniej jest drożej.
No.
Tam, tu jest ile? Na kompa? sto?
A właśnie nie wiem, sto dziewiętnaście.
No, to... No, no to dycha drożej.
No.
My mama and daddy. It makes you feel good when I'm unhappy. When I'm not happy.
To zapraszam dwie osoby dalej.
Dzięki, dzięki.
osiemdziesiąt jeden złotych, dziękuję.
Dziękuję.
sto dziewiętnaście złotych, proszę.
Proszę bardzo. A to pan chyba.
Tak, pośpieszyła się. To, nie, nie, to było, to, to było pana.
Nie, nie. To... Nie.
Bo pan chyba jeszcze nie zapłacił, nie?
Tak?
Nie, nie, spokojnie, to było pana. Tak.
Tak?
To jest pana.
Ja cholera.
I teraz skasować teraz na peceta. Pan będzie chciał na peceta?
Tak jest, tak.
No to nie, kupicie po prostu.
O. Jak fajnie.
To jest to, co teraz skasowałem.
Aha.
Tak jest. Boże.
Taka fajna gra?
Zobaczymy, no nie, no raczej tak, no. To co polskie to jest dobre, a więc. Zapłacone.
dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt jeden złotych i paragon, dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Plakacik? Dostał pan?
A bardzo chętnie.
Ja poproszę na P S cztery.
Okej, sekundeczkę.
Przepraszam bardzo, możemy?
Jasne, już chwileczkę.
Proszę bardzo.
Dawaj Kaziu, chodź, chodź, chodź.
Jest P na P S A, proszę bardzo.
Słuchajcie, no jest. Jest.
Masz większy egzemplarz.
<laughs> Ja mam większy i grubszy. Zobacz, jaki ty masz cieniutki.
No. No bo to jest nowoczesna technologia schowana.
No, ta, nowoczesna. <laughs> Nowoczesna.
Najważniejsze, że...
Panowie po Wiedźmina, w sklepie po Wiedźmina.
You got a lot of baggage I can't keep packing.
Słuchajcie, Wiedźmin trzy w rękach moich jest. Teraz tylko i wyłącznie się modlę, żeby gra mi się uruchomiła. <laughs> Bo jak mi się nie uruchomi, to padnę. To padnę.
Another day that I'm wishing was over. We have a daughter and one on
Chciałem iść spać.
Tak, musiał dokładniej spać, dokładnie.
Dobra, to idziemy do...
Dobra, my idziemy po, na browary, my się widzimy już u mnie w domciu, będę nagrywał unboxing z Wiedźmina trzy. Zapraszam was serdecznie, pozdrawiam, papa. Pa.
From you.